W ramach ogólnopolskiej akcji BohaterON w Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Dębicy odbyło się spotkanie z Damianem Markowskim, pełnomocnikiem do spraw naukowych z Instytutu Witolda Pileckiego.
Chciałem dzisiaj spotkać się z młodzieżą oraz z gronem pedagogicznym tej szkoły oraz opowiedzieć o życiu i śmierci naszego patrona, czyli Witolda Pileckiego, postaci niezwykle zasłużonej dla Polski w XX wieku. Mam wrażenie, że również godnego przykładu dla naśladowania dla młodzieży. Przede wszystkim powinna wiedzieć jakby o dziele jego życiu, o tym, co on zrobił, o tym, że on się przecież sam zgłosił na ochotnika do obozu śmierci w Auschwitz. Bez takiej wiedzy mam wrażenie, że formowanie postaw, dobrych postaw młodego człowieka będzie bardzo trudne.
Aneta Bajor, nauczycielka tej szkoły, przedstawiła wszystkim ideę tej akcji. BohaterON to ogólnopolska kampania o tematyce historycznej mająca na celu upamiętnienie i uhonorowanie uczestników Powstania Warszawskiego oraz promocję historii Polski XX wieku. W Dębickim Zespole Szkół Zawodowych nr 1 ta kampania odbywa się od 2018 roku. Młodzież w ramach tej akcji pisała kartki z życzeniami do żyjących jeszcze powstańców Warszawy. Teraz przygotowują gadżety i projekty graficzne związane z Powstaniem Warszawskim.
Chcemy powiązać właśnie Powstanie Warszawskie z bardzo ważną postacią rotmistrza Witolda Pileckiego. Będziemy też również w drugiej części sadzić dąb ku pamięci rotmistrza. Także myślę, że jest to związane z programem profilaktycznym, wychowawczym naszej szkoły. I jeżeli chodzi o akcję tą BohaterON, to nie są tylko zaangażowani nauczyciele uczący historii, tylko są to nauczyciele też różnych innych przedmiotów. Jest to bardzo ważne, aby pokazać młodym ludziom, że młodzież, która walczyła w Powstaniu Warszawskim, to też byli młodzi ludzie, mieli marzenia, na pewno jakieś coś chcieli osiągnąć w życiu. No niestety ich losy potoczyły się tak, jak się potoczyły. Natomiast trzeba też zwrócić uwagę, czy jakie są, powiedzmy, różnice, a jakie podobieństwa pomiędzy młodzieżą, która żyje teraz we współczesnym świecie, a młodzieżą w czasie właśnie II wojny światowej.
Przed szkołą młodzież posadziła dąb ku pamięci rotmistrza Witolda Pileckiego. To jest już trzecie drzewo upamiętniające znanego bohatera.